Wielkimi krokami zbliża się ten dzień. Niestety nie dla nas, Maćku, ale dla wielu.
Ale to byłoby coś tak zatańczyć poloneza w sukniach balowych i we frakach.
A wróciłbyś na studniówkę?
Tak, to fajny czas.
Fajny, ja też dobrze wspominam, ale my tutaj nie o nas, a o tych, którzy w tym roku na studniówkę się wybierają, a konkretniej o tych, które się wybierają.
Czy ja mogę tylko coś przypomnieć tym wszystkim, którzy się cieszą na studniówkę?
Tak.
Studniówka to przypominam 100 dni do matury, więc nie masz tylu powodów do radości. <laughs> Ha, ha, ha.
Z wujkiem Maćkiem już tak jest, niemniej jednak sukienki, gorsety, kiecki.
Ja wiem. Jestem złośliwy.
Co tam chcecie, dziewczyny? Iza Janachowska wam podpowie, co wybrać, żeby wyglądać dobrze.
Cześć, Iza.
Prawda, Iza?
Cześć. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale w ogóle czas studniówki sięga XIX wieku. W czasie zaboru pruskiego młodzież po prostu organizowała sobie takie pierwsze imprezy, po prostu żeby trochę odetchnąć, dobrze się pobawić i potańczyć na 100 dni przed tym ważnym egzaminem. No i ta tradycja jest z nami do dziś.
Ale to jest polska tradycja, tak?
Tak.
O, nie.
Na pewno wtedy nie zakładali takich <laughs> sukienek jak teraz, natomiast
Myślę, że to rozcięcie by tam nie przeszło wtedy.
faktycznie teraz mam wrażenie, że to jest nie tylko dobra zabawa i taniec, ale też taki bardzo ważny dla dziewczyn modowy moment w życiu. Taki pierwsza taka ważna suknia w życiu.
Mhm.
Czy moda studniówkowa podlega trendom takim zmieniającym się, czy jest jakiś standard?
No podlega. Słuchaj, podlega, ale dziewczyny mam wrażenie, że co roku szukają trochę tego samego. Natomiast z modą jest tak, że ona czasem nas zachęca do spróbowania czegoś, czego normalnie byśmy nie wybierały, więc troszeczkę taką budzi w nas większą otwartość.
Mhm.
Jeżeli miałabym powiedzieć, jakie dziewczyny najbardziej lubią sukienki, to akurat teraz się to dosyć wpisuje w trendy, bo zazwyczaj lubią sukienki, które podkreślają ich kształty, czyli mamy rybki, syrenki, czyli te takie obcisłe, seksowne propozycje, no bo one już chcą podkreślić, że są młodymi kobietami, pięknie się zaprezentować przed swoimi partnerami studniówkowymi.
Tak. Mhm.
Tutaj mamy różne modele, różne kolory. Ogólnie to, co jest modne w tym roku, to błysk, kolory metaliczne i różnego rodzaju błyskotki. Więc tak jak w tej pierwszej właśnie czarnej rybie mamy przepiękne srebrne kryształy, tak na przykład ta suknia, sorry, tak przeskoczę, ale po prostu jest też cała srebrna, więc to jest właśnie ten kolor metaliczny, który jest w tym sezonie bardzo modny. Ona cała się błyszczy i ta akurat jest o tyle inna, że ona ma szeroki dół. I to jest też bardzo modna sytuacja, że sukienka ma szeroki dół i na dole taką taśmę nazywaną krynoliną. Natomiast ja mam takie wrażenie, że dziewczyny mają takie poczucie, że jak ubierają sukienkę o kroju księżniczki, to wyglądają trochę niepoważnie. Więc one wtedy już chcą być poważne, dlatego stawiają zdecydowanie na takie modele.
Mhm.
Kolejna suknia, która ma totalnie błyszczący materiał i też jest modnym fasonem, to jest ta suknia tutaj, która ma też bardzo ciekawy kolor, bo w zależności od tego, jak pada światło, ona trochę zmienia kolor. Czasem odbija na pomarańcz, czasem na fiolet, czasem jest totalnie srebrna i to, co w niej modne, to są właśnie takie drapowania, które są po całości. No i nie da się nie zwrócić uwagi na to, co ty powiedziałeś, czyli duże rozcięcie na nogę.
Ale rozumiem, że to świadome, nie to, że tak się spruło.
Ja przepraszam dziewczyny za wujka Maćka dzisiaj, to on się nie zna do końca na modzie,
Ale się pozna.
Na modzie i na gotowaniu.
ale się pozna. Tak, Klaudia, Nikola i Zuzanna są z nami. Dziewczyny, bo jeszcze was nie przedstawiliśmy. Czy wam jest w tych sukienkach wygodnie? A byłybyście w stanie tańczyć na przykład w tym rozcięciu?
Ale poloneza czy coś?
No z rozcięciem to totalnie, bo to noga wychodzi do poloneza idealnie.
Aha, pytam, bo Iza, to jest też trochę pytanie do ciebie. Czy stawiać jednak na wygodę, no bo podczas tej studniówki sporo się ruszamy, tańczymy, wychodzimy z chłopakami na chwilę się przewietrzyć na przykład, prawda? No ruch jest ważny, więc stawiać na wygodę, czy jednak na ten blichtr?
Ja myślę, że to jest naprawdę indywidualna kwestia, tak samo jak z sukniami ślubnymi. Niektóre dziewczyny po prostu chcą wyglądać najpiękniej za wszelką cenę i nie patrzą na to, czy będzie super wygodnie, czy będzie świetnie w tańcu, tylko chcą świetnie wyglądać.
Mhm.
Są dziewczyny, które są bardziej pragmatyczne i myślą sobie, okej, przede wszystkim musi być wygodnie. Wtedy na przykład świetnym rozwiązaniem jest ta pierwsza suknia czarna, bo ona jest zrobiona z takiej totalnie elastycznej tkaniny. I to jest sukienka, która z jednej strony przylega do ciała, ale z drugiej strony zapewnia ci totalną swobodę i komfort ruchu. Możesz potańczyć, możesz siedzieć. Kolejny czaderski element to to, że się nie gniecie ten materiał, więc jak posiedzisz, wstaniesz, nadal wyglądasz tak, tak.
Czy ja mogę cię, kochana, tak odwrócić, co?
Jasne.
Żebyśmy zobaczyli, jakie ty masz piękne plecy, bo widzę, że każda z tych sukienek, przepraszam, że tak ci odgarnę włosy, ale też odsłania ramiona.
Ma inne plecuszki, tak.
To chyba też jest trend, prawda?
Tak, ogólnie sukienki gorsetowe są bardzo mocno w modzie.
Dziękuję.
Gorsety to są różnorakie. Ten jest wiązany, a tutaj mamy gorset po prostu na zamek, więc łatwy do zapinania, odpinania, bo wiązanie <laughs> czasami bywa trudne, zwłaszcza jak to się robi pierwszy raz. Natomiast faktycznie jak popatrzycie na te praktycznie wszystkie modele, to dekolt jest
Mhm.
A, bo tu jest jeszcze jedna.
Tak, a przepraszam, bo widzisz, ja
odsłonięty.
Zasłaniasz, no widzisz.
zasłoniłam, a tu taka piękna suknia.
Nie, po prostu Sandra chciałaby sama przywdziać taką sukienkę i zatańczyć tego poloneza, bo bez poloneza
No ja się tak przymierzam, ale...
Ale jeżeli już ma, przepraszam, jeszcze tylko dokończę.
nie rusz.
Jeżeli już mamy odkryte te dekolty, to fajnie jest zadbać o to, żeby ciało pięknie było przygotowane.
Właśnie, jak je przygotować?
No właśnie, oczywiście mamy kilka sposobów.
Pójść na siłownię, ale to już trochę późno.
Troszeczkę to może być już last minute call, ale możemy postawić na to, żeby oprócz pięknej fryzury i makijażu mieć również odpowiednio opalone, rozbłyszczone, nawilżone ciało.
Mhm.
Jest kilka sposobów na to, żeby to osiągnąć. Oczywiście
Wyjść na taras i spróbować się... No, słabo, słabo.
poopalać, a jak to nie zadziała, to na przykład opalanie natryskowe, tylko oczywiście też troszkę wcześniej trzeba o tym pomyśleć, ale jeżeli nie chcemy na taką sytuację się zdecydować, to wystarczy ciałko pomalować. Są dwa sposoby malowania ciała. Tutaj mamy ciałko pomalowane na sucho, to jest jedynie rozświetlacz, który pięknie wybija tutaj kości ramionka.
Mhm.
Tutaj ładnie smarujemy. Nie stresuj się, bo ci czerwone wychodzi.
I to po prostu daje takiego błysku, ta skóra wygląda świeżo, zdrowo, młodzieńczo i jest wspaniała.
Aha. No dobra, Iza, czyli nie trzeba na to solarium czy tam opalanie natryskowe, tylko można się natrzeć tymi wszystkimi specyfikami, tak?
A tu jest takie nacieranko na mokro, czyli tutaj może być albo balsam z drobinką, albo fluid taki właśnie rozświetlający.
Aha.
W zależności od tego też, jak nasza skóra przyjmuje to, jaką mamy suknię. Ważne jest też, żeby ten produkt nie spłynął na sukienkę.
I żebyśmy się wysmarowały równomiernie. Dziewczyny, możecie się na chwilę odwrócić, żebyśmy też zobaczyli wasze piękne plecy. No właśnie, bo one są bardzo odkryte, więc te plecy też trzeba rozświetlić.
No to w domu o pomoc prosimy mamę, <laughs> nie tatę.
Albo najlepszą koleżankę.
Albo chłopaka.
Tak, fajnie jest, żeby całość tutaj była ładnie, równomiernie pokryta i nie zapominajmy o tym, bo faktycznie, jeżeli ktoś
Ja ci dam.
Tak.
ma przepiękną skórę, tak jak mamy tutaj na pierwszej modelce, ona nie ma skóry tkniętej praktycznie niczym.
Mhm.
Natomiast ta skóra jest, pokaż się kochanie przodem, przepiękna, we wspaniałym kolorze. Tu nie ma, no po prostu zobaczcie, ani krosteczki, ani żadnej niedoskonałości.
Pewnie.
I no tutaj dziewczyna może sobie na to pozwolić.
Ale ja ci jeszcze, Iza, wejdę w słowo. Krosteczki, nie krosteczki, dziewczyny, to nie jest ważne.
Chodźcie przodem.
Kochamy każdą swoją niedoskonałość. O, i się nie przejmujemy krosteczkami.
Właśnie.
Tak, ale na studniówkę brązujemy się.
Właśnie.
<laughs>
No dobrze, życzymy wszystkim maturzystom tegorocznym udanej studniówki, bo to być może ostatni moment, kiedy będziecie mieli okazję się dobrze pobawić, a później tylko wkuwanie, wkuwanie.
Co ty dzisiaj taki dołujący jesteś, Maciek?
Naprawdę, no nie.
Nie? A to nie uczyłyście się przed maturą? A no dobra, jak nie, to nie.
Przez.